Siemka, witajcie, z tej strony ponownie Galajus. Dzisiaj opowiem wam o evencie Andajów, w którym można zebrać naprawdę fajne rzeczy i ustawić się przez naprawdę długi czas z miksturami, jak i nie tylko tym, więc polecam obejrzeć.
Jeśli nie gracie w Broken Ranksa, chcecie spróbować, serdecznie zapraszam do rejestracji z mojego linku. Link jest w opisie oczywiście. W ten sposób możecie wesprzeć moją twórczość. Zapraszam również codziennie na moje streamki wieczorami w okolicach godziny 19-20 na Twitchu.
Dobra, także na sam początek może przedstawię wam rzeczy podstawowe, o których trzeba wiedzieć, żeby po prostu orientować się w całym temacie i nie zaginąć w ogóle. Więc tutaj mamy na stronie Broken Ranksa w aktualnościach, jeśli sobie wejdziecie na brokenranks.com, informacje na temat tego eventu. Macie tutaj podstawowe rzeczy, więc zostawię to tak, jak jest. Jeśli chcecie sobie zatrzymajcie i przeczytajcie. Ja się skupię na tych rzeczach, które teoretycznie nie są dostępne na wyciągnięcie ręki, tylko właśnie trzeba obejrzeć na przykład taki galowy filmik. Stąd też tym się zajmiemy. Samo bicie grupek wygląda dosyć prosto. Po prostu zabijamy sobie grupki, a to jednego, a to dwóch andajów, albo pięciu. Z tego co pamiętam, jeszcze na niektórych przedziałach były chyba trójki, o ile się nie mylę, ale mogę się mylić. I z nich dropią właśnie platynowe klucze zawsze, plus na większości przedziałów dropią też wejściówki na różnego typu przedziały. Na płaskowyżu, znaczy przepraszam, nie na płaskowyżu, tylko na garnizonie oraz lodowisku dropią rzeczy jak i na Beirn, jak i te na wcześniejsze etapy, czyli na przykład runki na Chtagę, a na samym Beirn na przykład dropią już wejściówki tylko na Beirn, albo na przykład na płaskowyżu Kemenak dropisz na przykład perły, jakieś mapki na modliszkę i inne rzeczy i w ten sposób możecie zdobyć naprawdę cenne przedmioty i się naprawdę w życiu ustawić. Farmienie instancji w tej grze to jest podstawa, więc jakby nie spojrzeć, będzie wam to bardzo przydatne, a przynajmniej ułatwi wam ten proces, więc co jak co, będzie można całkiem fajnie się ustawić. No i tak, pierwsza rzecz, którą chcę wam pokazać, to są potki. Ogólnie na evencie tych miksturek nie dropimy, natomiast cały element potek jest dosyć istotny w Broken Ranksie, bo jest wiele lokacji, gdzie te miksturki będą nam potrzebne w mniejszej lub większej ilości, żeby po prostu fajnie, efektywnie farmić daną lokację. No i tak, mamy podstawowe opcje, żeby zdobyć sobie te miksturki. Ja osobiście, jeśli chcemy kupić eliksiry, czyli te miksturki po 200, najbardziej polecam z Trenty z szpitalu sobie kupować. Z tego względu, że tutaj za jedną sztukę platyny możemy sobie kupić aż 10 sztuk. Tutaj klikamy sobie dialog, regenerujące specyfiki, klikamy zdrowia, no i wybieramy sobie na przykład 10 eliksirów zdrowia. Cyk, klikamy i mamy. Cała magia jednak polega na tym, że w sklepie premium bezpośrednio z każdego miejsca na mapie możemy kupić tych sztuk 9. Stąd też tutaj jesteśmy delikatnie stratni. No chyba że chcemy troszeczkę bardziej poszaleć i kupić wywary, co osobiście też czasami polecam. Z tego względu, że i też w skrzynkach platynowych tych rzeczy nie podropimy. Stąd też to można sobie zaopatrywać i tutaj już nie jesteśmy staratni o tą jedną potkę. Wychodzi na jedno to samo względem szpitalnej ceny. No ale przejdźmy do meritum.
Dropiąc klucze platynowe na każdej lokacji związanej z eventem, poza tym, że no niestety są przedziały levelowe, jesteście w stanie zebrać sobie te eliksiry za nic, za darmo. Po prostu musicie znaleźć platynową skrzyneczkę, podnieść ją sobie i od 10 do 14 takich mikstur eliksirów sobie dostaniecie. No i macie je za darmo, zupełnie za darmo, o ile uczestniczyliście w evencie. Bardzo dużo osób może też sobie próbować skrafcić te eliksiry, natomiast powiem szczerze, jest to troszeczkę pracochłonne i czasochłonne i powiem szczerze, że wolałbym robić tysiące różnych innych rzeczy, ale nie krafcić sobie potek, po prostu można z tym dostać nerwicy. Drugą opcją jest kupienie platyny od graczy za złoto i za tą platynę kupić sobie właśnie u tej babki te eliksiry albo wywary na przykład z sklepu premium w giereczce bezpośrednio z każdej lokacji na mapie. Tutaj jak zresztą przed chwilą wam pokazywałem. No i mamy też trzecią opcję, dorzucić sobie platynę i po prostu sobie te miksturki kupić. Osobiście w momencie, kiedy są te eventy, warto z nich skorzystać, w szczególności, że będą trwały jeszcze przez najbliższe 2 tygodnie. 2 tygodnie w sensie od piątku do niedzieli, od godziny 20 do 20 w tym tygodniu i w przyszłym tygodniu na wszystkie weekendy września, o w ten sposób. Więc można fajnie skorzystać i zebrać naprawdę pokaźne ilości miksturek. Mi się udało aż już po 3000 najważniejszych potek dla mnie, czyli PZ i kondycja, a stawiam, że docelowo będzie tego naprawdę fajnie. Dodatkowo mamy tak zwany płaski flat earning. Zarabiamy sobie płasko jakiś tam sobie hajsik ze względu na to, że każda platynowa skrzynka poza potkami daje nam też złoto. Ilość złota jest zależna od kilku elementów. Po pierwsze i najważniejsze, od naszego levela. Po drugie, jest ona losowana z różnych przedziałów. Jest tak jakby tak zwana słaba skrzynka, jest tak zwana sobie zwykła skrzynka i jest tak zwana super skrzynka. Plus jeszcze skrzynka z itemem i ta skrzynka z itemem może dać jakiś taki, powiedzmy, dosyć tani item i może dać taki naprawdę super drogi item. Więc wygląda to w ten sposób. Zazwyczaj otwieramy skrzynki w tej standardowej wartości, czyli na przykład ja latam sobie swoim barbarzyńcą 137, no to mniej więcej ze skrzynki 15-20k tak standardowo wyciągnę. Czasami zdarza się słaba skrzynka, 10-11k w tym przedziale sobie uda mi się coś podnieść, a czasami trafi mi się naprawdę mocna w przedziale 80-110 tysięcy z jednej skrzynki, 100 tysięcy złota. No i też słaba, lepsza i dobra skrzynka z itemem. Równie dobrze to i to może się trafić. No to może mi trafić item w przedziale od 100 do 500k, a może mi trafić item od miliona do nawet 5 milionów. Od cała technologia. No i to też jest częściowo wszystko zależne od tego waszego levela. Jeśli macie niski item, no to i też itemek nie poleci wam aż tak cenny, natomiast tak od około 70-80 już te cenne przedmioty wypadają i tylko ilość złota jest jakby przeskalowywana w zależności od twojego poziomu. Jest tak zwany pewnie mnożnik na tym. Stąd też można naprawdę duże ilości złota nafarmić, niezależnie od swojego levela i ubrać swoją postać dosłownie za to, że biega się po mapie i zbiera skrzyneczki.
Tak. To jest tylko i aż tyle. Biorąc pod uwagę, że na nowych serwerach, czyli Kadarin, Izin, nie da się kupić platynowych kluczy, jest to jeszcze bardziej potężna sprawa związana z tym, że po prostu możemy swoją postać przygotować na kolejne miesiące, jak dla niektórych nawet lata gry, bez żadnego zmartwienia o miksturki. To jest naprawdę zajebista sprawa, dlatego też mega polecam brać udział w evencie. Poza tym, bijąc grupki dostajemy odrobinę expa, więc jest to całkiem miła sprawa, nie ma co nawet za bardzo narzekać, można sobie spokojnie wszystko ładnie rozgarnąć, bez większego problemu nafarmić naprawdę fajny, sensowny exp. Oczywiście nie będzie to jakieś super, super wydajne, ale będzie wpadało. I tutaj jak widzicie mamy też właśnie uzbierane przeze mnie platynowe klucze. No i tak, w samych grupkach, jak tutaj już wam wcześniej wspominałem, jesteśmy w stanie znaleźć właśnie maga ognia. Mag ognia tutaj daje kulę ognia, wrażliwość podpalenia, iskry. Dodatkowo są jeszcze barbarzyńcy, oni tam gryzą, dyńkują, taranują i biją krytycznym. WDC wszystkie debuffy pod ukaz, czyli otępienie, szpila i truta oraz uderzenia cienia i ukucia lalki. No i oczywiście też można wziąć pod uwagę czempiona, który ma leczenie i jakieś tam duperele, metkami potrafi walnąć, a właśnie magowie jeszcze mają deszcze wszyscy, więc tutaj trzeba troszeczkę uważać. No i właśnie w ten sposób sobie kombinujecie. Bierzcie pod uwagę to, że niektóre grupki są przystosowane do bicia solo, niektóre do bicia z petami, a jeszcze niektóre do bicia w całym party lub przynajmniej w 3-2 osoby, w zależności od tego, jak silna jest drużyna. I w ten sposób sobie ładnie działacie. No i wariaty, w sumie tyle. Cały odcinek ogarnięty tego, a wy już wiecie, jak zajebiście ustawić się w Broken Ranksie na obecnym evencie weekendowym, wrześniowym. Tyle. Dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, hej hej, łapka w górę, mile widziana.